Bo Witek zawsze chciał właśnie, żebyśmy wspólnie śpiewali. No i co? I tyle. I po prostu, żebyśmy się cieszyli z życia w tej muzyce i wolności. Więc zapraszam do wspólnej zabawy.
Ja się w tobie zakochałem, czy ty o tym wiesz? Ja się w tobie zakochałem, teraz przytul mnie.
No tyle no po prostu. Dobra, a może mam takie pytanie, macie jakieś, yy, nie wiem, jedzie, czy macie jakieś yy, życzenia co do utworów? Ja mam kaca, dobra.
Ta, on do mnie wraca. Co? No i co? No i nic.
Janusz, masz kaca? Hej, ha! Nie mów, nie mów, nie mów. Nie mów. A ja mam kaca, wielkiego kaca. On do mnie wraca. No i co? No i co? No i nic. Opa, hej! Rączki w górę wysoko do nieba, do nieba! Hej! Poniedziałek, wtorek, środa, mnie ciągle boli głowa. Nie wiem, w co mam włożyć ręce, nie pomaga nic. Zaś idzie do mnie sąsiad, który nosi drożdże w beczce, skaczą śledzie i ogórek. Tańce przy flaszeczce, wódeczce, wódeczce, hej! Kto nie pije, ten nie żyje, w moim sercu promile. Kto nie pije, ten nie żyje, hej, o. Kto nie pije, ten nie żyje, w moim sercu promile. Kto nie pije, ten nie żyje, hej, o.
Brawo, brawo dla was.
Free Palestyna!
Free!
Grażynka, tak?
Rozbudzić jej wiśniowy sad. Idę po zrywam kwiaty, zakochałem się od tak. Sprawiłaś, że me serce ciągle tylko śpiewać chce. Oj Grażynko, oj Grażynko, jak ja mocno kocham cię.
Idziemy do ogniska, pokażę wam ognisko i zaraz wracam do koncertu.
Dotarłem tutaj przed osiemnastą tak naprawdę. Ale nie spieszyłem się. Po prostu robiłem przerwy.
Pawel tysiąc sześćset. Czołem, oglądam twój kanał.
Cześć, cześć, dzięki. Cześć, hej.
Petarda.
Ale fajnie cieplutko.
O, ty za, zaoferowany teraz.
A, ognisko to ognisko.
Tu ognisko. Tu ognisko, a tam kijki do naostrzenia.
To później, później będzie.
Jak kiełbaskę ktoś.
Na razie robię na żywo, a później będę palił. Dzięki.
Samemu trzeba naostrzyć.
Dobra. Także tak to, kochani, wygląda. No spokojnie.
Jest! Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie. Jest! Jest na świecie taki dom, całkiem niedaleko stąd, w którym stoisz w oknie. Proszę Polsko, nie umieraj, nie sprzedawaj się, pod latarnią źle się stoi, a ktoś tam jest. Jest, jest na świecie taki dom.
Jeszcze raz. Mamy drugą niespodziankę dla was. Artur, proszę cię. Między nami brakuje dzisiaj dwóch osób. Najważniejszych w tym środowisku, Wojtka i Marcina. Chcieliśmy wam coś pokazać. Monika Piton, jak zwykle niezawodna, wielkie polskie serce. Yy, namalowała jeszcze jeden portret. Bardzo proszę, daj na środek. Jest przepiękny. Chciałbym, żeby wszyscy podziękowali Monice. Chłopaki są razem z nami tutaj. Artur, jeszcze może parę słów.
Uwolnić więźniów politycznych. Uwolnić. I Marcin Osadowski.
Obecny!
Obecny.
Wojciech Olszański. Obecny, obecny, obecny. Marcin Osadowski. Obecny, obecny, obecny. Wojciech i Marcin zawsze z nami. Mimo to, że mamy artykuł pięćdziesiąty czwarty Konstytucji, który gwarantuje nam wolność słowa i wolność w głoszeniu naszych poglądów politycznych, to nasza władza Więzi ludzi tylko za słowo. Ja pamiętam, że nawet w komunistycznym P R L-u był taka i była taka instytucja w Warszawie na Mysiej. I to oni decydowali, co może być prezentowane w przestrzeni publicznej, a co nie. A tutaj, dzisiaj jest dużo gorzej, bo byle prokuratorzyna i jakaś tam sędzina, czy coś jeszcze decyduje o tym, co my możemy mówić, a czego nie. To jest kompromitacja tego tak zwanego polskiego systemu sprawiedliwości. To jest system niesprawiedliwości. Jeszcze raz. Wojciech Olszański? Obecny, obecny, obecny. Marcin Osadowski? Obecny, obecny, obecny. Zawsze z nami, zawsze z nami, zawsze z nami. Polakami, zawsze z nami, zawsze z nami. Polakami, zawsze z nami, zawsze z nami. Polakami. Już niedługo będą z nami. Przyjdą takie czasy, a ci, którzy łamią prawo, łamią naszą konstytucję, odpowiedzą za to, odpowiedzą, odpowiedzą za to z własnego majątku, nie z naszych podatków. Mam nadzieję, że doczekamy takiej Polski. Wszystkiego dobrego!
Teraz chciałbym poprosić Dominikę, żeby tutaj dla chłopaków, dla nas wszystkich zabra- zagrała Serce Wolności, a i resztę pójdziemy zapalić racę. Gdzie... Monika, Dominika, jeszcze jedną piosenkę i na koniec Serce Wolności. Dziękujemy Ci bardzo. Chylę czoła. <laughs>
Masz serce wolności, pamiętaj, pamiętaj, nie kupi cię nikt. Daj, pamiętaj, masz serce wolności, pamiętaj, pamiętaj, nie kupi cię nikt.
Nie, nie, też e, z mojej strony to tyle. Dziękuję wam bardzo. To było bardzo piękne, piękne wspomnienie Witka. Dla mnie, mam nadzieję, że dla was. Nie, nie, już tyle. Tyle tam teraz tam się dzieje, więc.
Dziękuję wam bardzo.
Ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy przygotowali ten dzisiejszy wieczór, wszystkim artystom i szczególnie tym, którzy ciężko pracowali, kamratom, ludziom z, z Białej Podlaskiej. Dziękujemy. Halo? O, teraz przepraszam, bo ja nie mam doświadczenia takiego scenicznego i jeżeli stoję naprzeciwko y, głośnika, to to się wzbudza, prawda? Także jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, którzy przygotowali ten dzisiejszy piękny, artystyczny wieczór. Artystom i tym, którzy ciężko pracowali przy przygotowaniu tego dzisiejszego wieczoru. Bardzo dziękujemy!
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 Dziękujemy! Brawo, Dominika!
Dziękujemy! Brawo!
Także słuchajcie, tak to wyglądało. Troszeczkę niefortunnie wyszło, że odpalili racę troszeczkę za wcześnie. Może artystka poczuła się troszeczkę skrępowana. Natomiast bardzo miło było słuchać i z dedykacją dla Wojtka i Marcina. E, Piękny namalowany obraz e, autorstwa pani Pitoń, z tego co widziałem. Także naprawdę moc atrakcji, bardzo fajny koncert, świetnie zrobiony. E, Cześć Witkowi, chwała jego pamięci. Także naprawdę serce rośnie. Trzymajcie się i do zobaczenia dzisiaj, a może jutro. Czuj duch.